BMW R1200R. To nie jest motocykl bez wad. Ale jednocześnie nie są to takie wady, które by sugerowały, że jest to motocykl konstrukcyjnie i inżyniersko nieprzemyślany, wadliwy. Kto kocha BMW, nie zwróci na nie uwagi. Kto kocha Moto Guzzi, zawsze będzie jeździł Moto Guzzi, chociaż ja tego pomysłu na motocykl nie rozumiem. W tym filmie spróbuję powiedzieć Wam, co myśleć o tym motocyklu. I zapraszam. Jakie są podstawowe dane techniczne tego motocykla? Żebym czegoś nie pomylił, zajrzyjmy do instrukcji. Typ silnika: dwucylindrowy, czterosuwowy silnik w układzie bokser z dwoma wałkami rozrządu, czterema promieniowo rozmieszczonymi zaworami na jeden cylinder. Chłodzenie powietrzem i olejem z elektronicznym sterowaniem silnika. Pojemność 1170 cm3, średnica tłoka 101 mm, skok tłoka 73 mm, sprężanie 12,0 do 1 i moc 81 kW przy prędkości obrotowej 7750, moment obrotowy 119 Nm przy 6000 obrotów, maksymalna prędkość obrotowa 8,5, na luzie 1150 obrotów. Pojemność zbiornika paliwa 18, rezerwa 3. Czego nie lubię w tym motocyklu, to już na jednym ze swoich krótkich filmów mówiłem, nie lubię wskaźnika paliwa. Bardzo przekłamuję. W tej chwili przejechałem od tankowania 226 km, a wskaźnik w zasadzie pokazuje, że mam połowę, czyli powinienem przejechać drugie tyle, czyli około 450 km. Raczej się to nie uda. I niestety przez takie zawierzenie czujnikowi paliwa stałem kiedyś bez paliwa, a stałem dokładnie właśnie w tym miejscu, czyli w polu. Miałem stąd do stacji najbliższej około 8 km. Dałbym radę, ale góra dół. Co jeszcze mamy na wyświetlaczu? W tym miejscu dwa przebiegi dzienne. Jeden zawsze mam poświęcony ilości kilometrów od ostatniego tankowania, zegarek, wskaźnik paliwa, wskaźnik biegu i temperatura. Tą pozycję możemy zmieniać poprzez przycisk info i może to być albo temperatura, albo średnia prędkość, albo średnie spalanie.
albo ilość kilometrów, które możemy przejechać do najbliższego tankowania. Dopóki silnik nie jest włączony, to tutaj nic nie pokażę. Na kierownicy mamy typowy dla BMW system włączania kierunkowskazów, czyli z lewej strony mamy kierunkowskaz, włącznik kierunkowskazu lewego, z prawej prawego, wyłącznik tego kierunkowskazu, grzanie manetek, dwa tryby. Pierwszy to jest taki na podtrzymanie, drugi, żeby szybko dogrzać, ale jak jest naprawdę zimno, to po prostu manetki są ciepłe albo bardzo ciepłe i ciepło jest nam we wnętrze dłoni, ale grzbiety dłoni i tak nam zmarzną. Dlatego tą część akcesoryjną, którą sobie zamontowałem, osłonę dłoni, bardziej typową dla GS-u, również w tym motocyklu bardzo polecam. O czym trzeba pamiętać? Jak włączamy motocykl, należy poczekać, aż te wskazówki dojdą do końca i wrócą, żeby w międzyczasie nie włączyć wyłącznika bezpieczeństwa. Bo jeżeli zrobimy to w tym samym momencie, gdy to sprawdzenie ma miejsce, wówczas motocykla nie będzie można uruchomić. Zapomniałem jeszcze dodać, że oczywiście ciśnienie w kołach z przodu i z tyłu również jest pokazywane i jest to, muszę przyznać, pokazywane dość dokładnie. Bierze również pod uwagę temperaturę powietrza, czyli kompensuje ją. Dlaczego świeci mi się tutaj komunikat serwis? Nie dlatego, że motocykl wymaga serwisowania, tylko dlatego, że nie został podłączony do komputera. Bo tylko poprzez komputer i to BMW oprogramowanie można ten komunikat skasować. Gdy byłem u nich ostatni raz, kilka lat temu, no kilka, 2-3 lata temu, prosiłem ich, żeby wpisali datę za 30 lat, ale albo zapomnieli, albo oprogramowanie nie dopuszcza. Będę musiał do nich podjechać. Niestety podłączenie do komputera w BMW to jest koszt około 250 zł. Ale na razie będę sobie z tym jeździł. Wyłącznik ESA służy do ustawienia trybu amortyzacji. I mamy trzy dostępne tryby. Normal, na którym jeździ się na drogach takich dziurawo równych. Sport, którego ja w zasadzie nie używam, być może na torze, może na superdrogach. I komfort, na którym ja jeżdżę 99% czasu. Ponadto jak się w tej chwili pojawił ten jeden kask, to znaczy, że mam ustawione zawieszenie do jazdy z jedną osobą. Po włączeniu silnika możemy ten tryb zmienić. I mamy tu jeszcze jeden guziczek ASC. Służy on wyłączeniu systemu zapobiegającemu buksowaniu tylnego koła, na przykład na mokrej nawierzchni przy silnym przyspieszaniu albo przy ruszaniu na piasku. Ze 2-3 razy zdarzyło mi się na jakimś szutrze. Czy to mi jest potrzebne? Uważam, że nie. Czym hamujemy?
Z przodu mamy hydraulicznie uruchamiany hamulec dwutarczowy, zaciski stałe, czterotłoczkowe i pływające tarcze hamulcowe. Do tego system ABS. W moim modelu tylko na koło przednie. Czy to mi jest potrzebne? Nie wiem, raczej średnio. Z tyłu pojedynczy hamulec, również uruchamiany, jak wiadomo, hydraulicznie, dwutłoczkowy, zacisk pływający i tarcza hamulcowa stała. W moim przypadku bez ABS-u. Mówiąc o hamulcach, chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Na klocki hamulcowe. Ten motocykl został wyprodukowany w lipcu 2012 roku. Przebieg ma 44 497 km i w tym motocyklu klocków hamulcowych jeszcze nie musiałem wymieniać. Mam go od nowości, to znaczy jestem drugim właścicielem, kupiłem go z przebiegiem 750 km rocznego na fabrycznej gwarancji. Jeżdżę nim cały czas, no i klocków nie wymieniałem. W połowie gdzieś są zużyte, nie wiem, czy to będzie widać. Jednak technika hamowania silnikiem i biegami ma swój sens. Tutaj z tyłu jest nawet taka miarka w formie takiego pręcika z rowkami. Tylne klocki hamulcowe są zużyte dopiero w połowie. Mocną stroną tego motocykla jest zawieszenie. Przednie koło ma system typowy dla BMW, czyli telelever, wahacz zawieszony w silniku i na widełkach teleskopowych. Amortyzator centralny. Dzięki temu ten motocykl nie nurkuje i możecie mi wierzyć. Nawet jadąc szybko i ostro hamując, czasem mam wrażenie, że ten motocykl jest podparty jakby deską. Dzięki temu droga hamowania powinna być dużo krótsza. Aczkolwiek inne motocykle, które mają inny, ten taki tradycyjny system, upside down na przykład, uważam, to nurkowanie wcale nie jest takie duże. Miałem je w innych motocyklach i całkiem świetnie się to sprawdzało. Z tyłu motocykla mamy system z jednoramiennym wahaczem ze stopów lekkich, dwa przeguby, ramienie reakcyjne, no i ogólnie nazywa się to Paralever Evo. Napęd motocykla za pomocą wału kardana. No i to jest fajne. A jest to fajne, no bo nie musimy wozić ze sobą sprayu i w motocyklach z łańcuchem, no niestety musimy co 500 km zrobić smarowanie albo po każdej jeździe w deszczu. Felgę zawsze mamy brudną. Tutaj felga co najwyżej będzie zakurzona, bez kropek sprayu.
Wada jest taka, że oczywiście wymiana oleju w wale kardana zajmuje znacznie więcej czasu niż posmarowanie łańcucha sprayem, ale z drugiej strony robimy to tylko raz w sezonie. Łańcuch też ma swoje wady, bo przecież musimy co 15-20 tysięcy wymienić zębatki i łańcuch i to już nie jest takie proste. Co można dobrego i złego powiedzieć o tym motocyklu? Czy jest lepszy od innych? Czy warto wydać na niego te pieniądze, które chce BMW? To już jest oczywiście decyzja każdego z Was. Ale nie wydaje mi się, żeby ten motocykl był szczególnie wyjątkowy. Są rzeczy, które ma fajne, lepsze u innych, ale pod pewnymi względami jest gorszy. Porównuję swoją opinię do motocykli, które miałem wcześniej. Jeździłem Hondą CB400N, przepięknym motocyklem. Jeździłem Yamahą. Jeździłem poprzednim modelem tego BMW R1150. Mam dobre porównanie, na czym polegała ewolucja tych modeli. Jeździłem Hondą VFR. I to jest ta ostatnia Honda jest chyba najlepszym porównaniem. Jeżeli chodzi o przyspieszenie, nie ma porównania Honda i BMW. Honda dużo fajniej oddawała prędkość i dużo szybciej przyspieszała. Podobno ten motocykl przyspiesza w 3,5 sekundy. Taką informację znalazłem na ścigacz.pl. W innych miejscach znalazłem, że ma powyżej 4 sekund, a moim zdaniem to jest nieosiągalne, chyba że będziemy kręcić na jedynce do czerwonego pola, co uważam jest bezcelowe i niczemu nie służy. Jeżeli chcielibyśmy porównać zwrotność motocykli, to BMW nie jest tutaj żadnym ideałem. Jest pękaty i nie rozumiem, dlaczego ciągle jest powiększany silnik, ta pojemność, obecnie 1250.
Honda, którą jeździłem, miała 750 cm pojemności i robiła na drodze dokładnie to samo, co te 1200. Prowadzenie Hondy w zakręcie to było jak cięcie skalpela. Można było w dowolnym momencie zakręt wypłycić, pogłębić, ominąć coś. W BMW trzeba się do tego troszeczkę przygotować. Człowiek mojej postury musi się czasem, żeby szybki zakręt zrobić, musi się lekko wychylić, żeby przesunąć środek ciężkości. To jest do zrobienia, ale to nie jest takie jak w wąskich motocyklach typu, no na przykład ta VFR-ka. A tak wygląda przyspieszenie od 0 do 100 km w moim wydaniu. Czy można przyspieszać od 60 do 120 na ostatnim biegu? Można i nie trzęsie, ale nie jest to też zbyt wydajne. Na pewno zaletą tego motocykla jest jego odporność na wszelkiego typu nierówności na drodze. Na pewno nie wpadnie Wam w szimę, możecie puścić kierownicę i praktycznie jechać tym motocyklem do zera. Kierownica na pewno nie będzie trzepotać. W pewnym sensie jest to zasługa tego nietypowego zawieszenia BMW, telelever i paralever, jak również amortyzatora skrętu, który ten motocykl posiada. Wszelkiego typu garby na drodze, które są w Polsce normą, nie wytrącają tego motocykla z równowagi. BMW R1200R. Co to właściwie jest za model? Roadster, czyli co? Uliczny ścigacz. Nie wydaje mi się. Motocykl jest dosyć pękaty, szeroki, przyspiesza ok, ale są lepsi. Z fabryki wychodzi z małą szybą, z którą za miastem sobie nie pojeździmy, będziemy cali brudni w muchach i cały pęd powietrza idzie na kask. Pierwszą rzeczą, którą zmieniłem, to jest właśnie szyba. Za mną widzicie, jaką w tej chwili mam wysoką szybę. Jest to największa możliwa akcesoryjna szyba do tego modelu i dzięki temu ten motocykl stał się od razu motocyklem komfortowym i turystycznym. Z całą pewnością też pozycja, w jakiej na tym motocyklu siedzimy, jest komfortowa. Nawet porównując do tych moich motocykli poprzednich, można na tym motocyklu zrobić powiedzmy 400 km jednym rzutem i nie będziemy tego czuli w kręgosłupie, w ramionach, w nadgarstkach. Jeżeli pojedziemy 600 i więcej, to oczywiście również przy takiej wygodnej pozycji będziemy to odczuwać. No, cudów nie ma.
Spalanie motocykla to 4,5, 4,7 litra na 100 km i to jest powtarzalne z prędkościami 120 km na godzinę. Jeżeli będziemy jechali 140, 150 i 160, o 30% możemy zużycie paliwa powiększyć. Zasięg tego motocykla to jest około 400 km. Udało mi się kiedyś przejechać na nim 430 km do tankowania, ale to już raczej było ryzykowne. Dźwięk tego motocykla jest mało ciekawy, przypomina dźwięk samochodu. Jedyny plus jest tego taki, że motocykl ma katalizator, jest bardzo cichy. Odpalicie motocykl przed domem i żaden pies nie zaszczeka. Tak samo Niemcy, jak cię zatrzymają na parkingu, również nie będą sprawdzali, czy macie homologowany tłumik. Rozruch motocykla jest ciężki. Odradzam zmianę akumulatora na akumulator o mniejszym prądzie rozruchowym lub mniejszej pojemności. Niestety te dwa tłoki o 101 mm średnicy wymagają silnego prądu rozruchowego. Mój motocykl jest wyposażony w fabryczny kufer BMW. Niestety jest to mały kufer, 35 litrów. Można włożyć do niego tylko jeden kask, rękawice i jakieś drobiazgi. Na szczęście ma uchwyty przygotowane, żeby zamontować w razie czego kufry boczne z lewej i z prawej strony. No dobrze, ale trzeba by jakieś jednoznaczne podsumowanie zrobić. Będę jeździł tym motocyklem, nie będę, będę je sprzedawał. No i to jest właśnie moja wada, że ja jak kupię jakiś sprzęt, to jeżdżę 10 lat. A ponieważ nie śledzę już trendów i mam wrażenie, że wszystkie nowe modele mają w sobie coraz więcej plastiku, zamierzam ten motocykl dalej eksploatować. Ma w tej chwili 11 lat. Zobaczę, może mi się uda trzymać ten motocykl kolejne 10 lat, zrobić kolejne 44, może 50, może 60 tysięcy. I wtedy chętnie bym nagrał drugi taki film po 20-21 latach eksploatacji z przebiegiem około 100 tysięcy. Jeżeli jesteście takim filmem zainteresowani, to będzie dla mnie motywacja, żeby ten motocykl trzymać. Czy warto ten motocykl kupić, na przykład używany, od takiego człowieka jak ja, który dba i robi wszystko? Warto. Jest sporo takich motocykli na rynku, bo BMW to generalnie nie jest motocykl, który kupują sobie najmłodsi kierowcy. Jest on droższy często o 10, 15, 20% od odpowiedników japońskich. Będę ten motocykl trzymał i będę nim jeździł, bo nadal sprawia mi to frajdę. Do zobaczenia na drodze. Hello, cześć.